Hej, cześć! Witam serdecznie po tym krótkim, ale pięknym wstępie w kolejnym odcinku ze Złotym Polonezem. Dzisiaj ze mną jest Piotrek.
Cześć!
I co nieco opowie wam, jak postępują prace nad tym samochodem. Zapraszam do oglądania.
Od ostatniego odcinka minęło już trochę czasu. Co prawda mieliśmy w planie zmianę układu wydechowego, natomiast rozgrzebałem liczniki, które zaraz zobaczycie. Były już po prostu zamontowane tutaj poprzez poprzedniego właściciela. Myślałem, że będzie je dosyć łatwo ożywić. Niestety okazało się, że trzeba całą wiązkę praktycznie położyć od nowa, bo dużo było poizolowanych kabli gdzieś na skrętkę. Przez to też między innymi spaliła mi się wiązka tutaj pod radiem na dole. I sytuację udało się ogarnąć, liczniki chodzą, co za chwilę zobaczycie sami.
No tak niestety jest, jak trzeba robić po kimś, no ale tego się nigdy nie przewidzi. Najważniejsze, że co prawda małymi krokami, ale udało się to ogarnąć i wszystko zmierza w dobrym kierunku. W tym czasie mimo wszystko jednak udało się skompletować trochę części do samochodu, ale o tym w osobnym odcinku, bo sporo tego jest i są to dość ciekawe graty. W tym momencie wkleję wam trochę ujęć z tego, jak właśnie Piotrek składał tą instalację elektryczną, także ocencie sami, jaki to jest makaron spaghetti.
Elektryka to jedno, natomiast z mechanicznych rzeczy od dłuższego czasu też Polonez niestety gubił wodę. Udało się zażegnać ten problem. Winowajcą była zaślepka bloku, która skorodowała pod pompą wody. Pokażę wam dokładnie, o które miejsce chodzi. W szczelinie między blokiem a pompą wody zbierała się woda. Eee... Kurwa. Za pompą wody dokładnie w tej szczelinie jest zaślepka bloku, która przekorodowała i tutaj robiło się po prostu jeziorko z płynu chłodzącego.
Tyle jeśli chodzi o kwestie mechaniczne, to na pewno interesuje pewną część widzów, natomiast to, co mi się wydaje tutaj największe budzi emocje, no to złoty kolor. No i o nim trzeba trochę powiedzieć, no bo ta folia, która była na Polonezie, no niestety nie wytrzymała próby czasu i przez zimę straciła swój blask. Zaraz wam pokażemy, jak to wygląda. No i teraz pomysły są dwa. Jeden to taki, żeby ten samochód okleić ponownie. Niestety ta złota folia do najtańszych nie należy. No chyba że jest to jakaś firma, która zajmuje się dystrybucją bądź sprzedażą takiej folii, no to śmiało niech się do nas odezwie, chętnie przyjmiemy taką rolkę. A drugi pomysł to jest taki, żeby ten samochód po prostu pomalować, co koniec końców przed oklejaniem i tak będziemy musieli zrobić.
Czy to jest złote? Nie wydaje mi się.
To byłoby na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Dość krótki materiał, ale chcieliśmy pokazać, na jakim etapie jest Polonez, ponieważ było bardzo dużo pytań. Swoją drogą, jeśli chcecie być na bieżąco, to koniecznie wbijajcie na Facebooka, na fanpage. W opisie macie do niego link. Tam są wrzucane bieżące informacje na temat tego, co dzieje się z samochodem. Jak zawsze, bardzo dziękuję, że zobaczyłeś do samego końca i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!